Witajcie, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku spóźniona premiera zdrapki Gwiezdna Fortuna. Koszt jednej zdrapki to jest 10 zł. Premiera odbyła się 9 grudnia 2021 roku. Z tyłu, jak widzicie, mamy stopnie wygranych. Jest ich aż 10 stopni. Najmniejszy stopień to jest 10 zł, a pierwszy stopień to jest ta główna wygrana, czyli 500 tysięcy złotych. Także co, moi drodzy, zapraszam Was do oglądania. W zdrapce Gwiezdna Fortuna chodzi o to, że tu mamy wygrywające liczby i w Twoich liczbach trzeba znaleźć te wygrywające liczby, to się wygrywa przypisaną do niej kwotę. Jeżeli na polu Twojej liczby znajdziemy gwiazdkę, to też się wygrywa przypisaną do niej kwotę, a jeżeli to będzie dolar, to się wygrywa dwukrotność przypisaną do niej kwotę. Także moje wygrywające liczby: 38, 32, 23, 36 i 14. 24 nie ma. 18 nie ma. 33 nie ma. 26 nie ma. 17 nie ma. 35 nie ma. 41 nie ma. 8 nie ma. 25 nie ma. 7 nie ma. 28 nie ma. 34 nie ma. 19 nie ma. 9 nie ma. 21 nie ma. 2 nie ma. 12 nie ma. 31 nie ma. 15 nie ma. 39 nie ma, czyli ta zdrapka jest przegrana. Wygrywające liczby: 37, 1, 42, 23 i 13.
32 nie ma. 22 nie ma. 15 nie ma. 28 nie ma. 17 nie ma. 9 nie ma. 25 nie ma. 12 nie ma. 41 nie ma. 36 nie ma. 19 nie ma. 35 nie ma. 14 nie ma. 2 nie ma. 38 nie ma. 21 nie ma. 33 nie ma. 24 nie ma. 29 nie ma. 18 nie ma. Zdrapka przegrana. Wygrywające liczby 7, 8, 9, 3 i 35. 23 nie ma. 34 nie ma. 13 nie ma. 11 nie ma. 24 nie ma. 37 nie ma. 5 nie ma. 31 nie ma. 41 nie ma. 16 nie ma.
19 nie ma. 42 nie ma. 38 nie ma. 12 nie ma. 26 nie ma. 6 nie ma. 4 nie ma. 39 nie ma. 27 nie ma. 25 nie ma. Zdrapka przegrana. Wygrywające liczby 9, 22, 7, 35 i 27. 34 nie ma. 32 nie ma. 41 nie ma. 23 nie ma. 42 nie ma. Mamy dolar i zaraz sprawdźmy, ile tutaj jest. 10 zł, a że dolar to jest dwukrotność wygrany, czyli jest 20 zł. 29 nie ma. 14 nie ma. 25 nie ma. 11 nie ma. 13 nie ma. 12 nie ma. 26 nie ma. 33 nie ma. 28 nie ma. 1 nie ma. 21 nie ma. 37 nie ma.
6 nie ma. I 31 nie ma. Ale jak widzicie, tu gdzie jest dolar, to jest 20 zł, czyli ta zdrapka jest wygrana. I ostatnia zdrapka, jeśli chodzi o spóźnioną premierę. I moje wygrywające liczby: 24, 2, 12, 3 i 1. 37 nie ma. 36 nie ma. 7 nie ma. 11 nie ma. 34 nie ma. 41 nie ma. 4 nie ma. 3 jest trójka i tu jest 10 zł. 1 jest 1 i tu jest 10 zł. 2 też jest 10 zł. 13 nie ma. 24 jest 24 i tu jest 10 zł. 25 nie ma. 8 nie ma. 6 nie ma. 33 nie ma. 16 nie ma. 23 nie ma. 12 jest 12 i tu też jest 10 zł. I 26 nie ma. Także jak widzicie, w tej zdrapce tu mamy 50 zł, bo tu gdzie jest trójeczka jest 10, tu gdzie była jedynka to jest też 10, tu gdzie była dwójka też jest 10 i tu gdzie jest 12 też jest 10, czyli tutaj w tej zdrapce jest 50 zł.
I tutaj, gdzie był dolar, to jest 20, czyli 70 zł. Także podsumujmy, na zdrapki wydałem 50 zł, a 70 zł udało mi się wygrać. Czyli jestem 20 zł na plusie. Także co, moi drodzy, jeśli Wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę oraz subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć.